Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado. Chciałbym na początku tego nagrania powiedzieć Ci, że w tym materiale planuję Ci pokazać dwa, moim zdaniem najskuteczniejsze ćwiczenia, jedne z najbardziej skutecznych ćwiczeń, które można wykonywać samodzielnie w domu, a które bardzo mocno przekładają się na angielski. I te ćwiczenia też robimy sobie zawsze w poniedziałkowe live'y, zawsze o godzinie dwudziestej. Spotykamy się na Facebooku i na żywo robimy sobie właśnie takie ćwiczenia związane z tym językiem. Jeśli chcesz wpaść na poniedziałkowe live'y, nie ma nic prostszego, w opisie znajdziesz wszystkie informacje, gdzie to się odbywa, kiedy, jak się tam zapisać. Oczywiście wszystko jest darmowe. I właśnie chciałbym od tego zacząć. Zanim ja pokażę Wam tutaj taką jakby lekcję pilotażową, takie przedstawienie tego, co robimy w poniedziałek, żeby Ciebie też do tego zachęcić, żeby wiedzieć mniej więcej, czego się możesz tam spodziewać, to chciałbym przeprosić wszystkich tych, którzy w poniedziałek się pojawili na poniedziałkowym live'ie. Było nas około siedemdziesiąt osób, no i niestety pokrzyżowała nam plany pogoda. Postaram się dorzucić w tle, jak to mniej więcej się rozwinęło. Gdy przyjechałem na miejsce, mam tam takie jedno miejsce, w którym zazwyczaj robię sobie live'y. To jest taka górka, słuchajcie, i nagle zaczęło się tam robić nieciekawie. Zrobiło się czarno, w ciągu dosłownie pięciu minut zaczął padać deszcz, później przerodził się w taki dość solidny deszcz, drzewa zaczęły się naprawdę mocno uginać, no i no, musiałem po prostu przerwać tego live'a, nawet wy żeście mi co, co niektórzy sugerowali, żeby tak zrobić, ale obiecałem, że nie zostawię Was z niczym, dlatego też postaram się to teraz nadrobić i dorzucam Ci tego, tego live'a w formie takiej lekcji, w formie takiego materiału, który przygotowałem dla Ciebie tutaj na zapleczu, a którego Ty teraz wspólnie ze mną możesz zrobić. Pamiętaj, że jeśli Ci się spodoba, jeśli polubisz tego typu sposób nauki angielskiego, to koniecznie wpadnij w poniedziałek na następne spotkanie. Mam nadzieję, że tym razem już uda nam się je przeprowadzić. Zazwyczaj na początku piszecie w komentarzu na Facebooku słowo materiały. Nie jest to przypadkowe słowo, ponieważ wpisując to słowo materiały otrzymujecie notatki, które ja przygotowuję jakby na to spotkanie i tutaj wyświetlą się teraz te notatki na ostatnie poniedziałkowe spotkanie. Wyglądało to w taki sposób. Mamy jakiś obrazek, często to jest obrazek z memem. Dlaczego obrazek i dlaczego mem? Ponieważ obrazki działają fajnie na zmysły, nie tylko zmysł wzroku, ale chodzi o to, że taki obrazek możesz sobie z czymś skojarzyć, z jakąś sytuacją, nawet być może bardzo życiową sytuacją, a jak wiesz, zwroty zazwyczaj łatwiej się zapamiętuje. Dlatego jeśli masz jakieś słówko, którego kompletnie nie możesz zapamiętać, to wpisz to słówko w grafikę Google i dopisz do tego słówka my, e, my, e, czyli meme. Na przykład tak jak tutaj zrobiłem to ze słowem mention, którego chciałem Ciebie nauczyć i dodałem słówko meme, mamy did someone mention cupcakes? I to cupcakes to są takie babeczki. Ten obrazek jakby pokazuje nastawienie wielu osób do słodyczy, czyli czy ktoś tutaj wspomniał o słodyczach, tak by to można przetłumaczyć, czy ktoś wspomniał o babeczkach i mina tego człowieka, lekko szalonego, wskazuje na to, że on nie może się doczekać, żeby takich babeczek skosztować. I właśnie zawsze na początku zachęcam ludzi, żeby opisywali ten obrazek. Ktoś może powiedzieć, no co w tym takiego nadzwyczajnego, czemu niby to jest takie skuteczne? Zawsze na live'ach powtarzam, że Jeśli ty zastanowisz się, co ja tutaj mogę powiedzieć, a czego nie mogę powiedzieć o tym obrazku, to być może znajdziesz jakieś swoje słabości, jakieś rzeczy, które można poprawić w swoim języku obcym. Na przykład, czy byłbyś, czy byłabyś w stanie powiedzieć, że on wygląda jak szalony? Jak jest w ogóle szalony? Czy znasz słówko mad? Czy znasz słówko crazy? Wtedy być może zaczniesz się zastanawiać, jaka jest różnica między tymi dwoma słowami. Być może poszukasz też jeszcze jakichś innych słów, które opisują szaleństwo. Może będzie to insane. I rozbudowujesz cały czas bazę swojego słownictwa. Ale ważne jest też, żeby wyszukiwać jakby pełnych zdań. Czy ja jestem w stanie powiedzieć na przykład, że on wygląda, jakby chciał kogoś zabić. Tutaj podrzucę kilka tych propozycji. He looks like he would like to kill somebody. Czyli on wygląda, jakby chciał kogoś zabić. Albo możemy zastanowić się nad większą ilością szczegółów. Czy ja wiem, jak powiedzieć zęby? Czy ja wiem, jak powiedzieć, że na przykład jego zęby i oczy pokazują, że on jest właśnie wściekły, szalony, taki rozwścieczony. His teeth and his eyes show he's mad. Mad to jest właśnie taki wściekły, zły, bardzo zdenerwowany. Albo można by powiedzieć na przykład I'd be afraid of this guy if I met him. Czyli jeśli bym spotkał tego gościa, to byłbym przerażony, byłbym przestraszony. To be afraid of to być właśnie przestraszonym o coś, bać się czegoś. I widzisz, z takich prostych rzeczy, z takiego opisywania obrazków, być może nauczysz się dziś zaledwie jednej frazy. Może dwóch, a może większej ilości, ale tak naprawdę znów, jak powtarzam za każdym razem, będzie to mała cegiełka do twojego angielskiego. I później, następnie na, na takim spotkaniu podaję zawsze trzy słówka. Oczywiście te słówka są ubrane we frazy, żeby te frazy były nam do czegoś przydatne. I na poniedziałkowe spotkanie, które nie odbyło się do końca, zaproponowałem taką frazę don't mention it. Co to znaczy to mention? Mention to znaczy wspominać coś. To jest jakaś taka wzmianka, jakieś właśnie nadmienienie czegoś, ogólnie wspomnienie o czymś. Moim zdaniem jest to bardzo popularne słówko, którego warto się nauczyć, zatem jeśli jeszcze go nie znasz, warto zrobić sobie z nim jakieś przykłady. I tutaj za każdym razem też podaję kilka propozycji użycia tego słówka w zdaniach. Na przykład I should mention it, but I forgot, czyli przetłumaczymy to jako powinienem, powinnam o tym wspomnieć, o czymś tam, o czym miała być dana dyskusja, ale zapomniałem, zapomniałam. Albo następny przykład, we will never mention his name again. Przetłumaczymy to jako my nigdy więcej nie wspomnimy jego imienia. Chodzi o to, że jest jakaś osoba, jakaś persona non grata, której w danym towarzystwie nie będziemy wspominać. I zobacz, to są takie przykłady, których być może ty nigdy w życiu nie użyjesz, ale to nie o to chodzi, ponieważ kluczem tak naprawdę w tej sytuacji jest zwizualizowanie sobie tego słówka, jego prawdziwego znaczenia i tego, jak można go uczy-, użyć w danej sytuacji, bo ty za pierwszym razem być może popełnisz jakiś błąd z tym słówkiem, może ono zabrzmi dziwnie, za drugim, trzecim, ale przyjdzie w końcu czas, że zaczniesz używać go w swojej codziennej rozmowie i będziesz z łatwością się tym posługiwać, a to jest przecież naszym celem. Później za każdym razem, w każdym jakby tym słówku ubranym w zdania, zazwyczaj są to trzy słówka ubrane w trzy takie główne zdania, dodaję też ćwiczenia, czyli na koniec takiego jakby jednego słówka jest ćwiczenie. I w tym przypadku zaproponowałem coś takiego. Imagine that your friend says thank you for something, but you want to be nice and say don't mention it.
But what? I tłumacząc to słowo po słowie, imagine, czyli wyobraź sobie, that your friend says, że twój znajomy, twój kolega, przyjaciel mówi thank you, czyli za coś ci dziękuję, for something, czyli za coś. But you want to be nice and say, ale ty chcesz być miły, miła i mówisz, nie wspominaj tego, czyli dosłownie taki nie ma za co, tak by to też można przetłumaczyć. But what? Ale właśnie o co chodzi? I tutaj zawsze te ćwiczenia są takie, że to ty musisz wymyślać sobie coś pod siebie, coś pod swoją sytuację. I to może być taka sytuacja, że na przykład ty podwozisz swojego kolegę samochodem, on ci dziękuje, a ty mówisz, nie, nie musisz mi dziękować, to była tylko podwózka. Widzisz, wyobraziłeś czy wyobraziłaś sobie to w języku polskim. Może skomplikowane, może to będzie coś na początek znacznie prostszego. Na przykład dajesz komuś coś, pożyczasz komuś coś, on mówi dziękuję, a ty mówisz nie ma za co. Na przykład dajesz komuś wodę, ktoś mówi dziękuję, bardzo jest za to ci wdzięczny, a ty mówisz daj spokój, nie wspominaj tego, czyli taki nie ma za co, to tylko woda. To ma w tobie wymusić poszukiwanie w swojej głowie tego, czy sobie poradzisz z danym zwrotem, z danym słówkiem, czy też nie, czy musisz jeszcze nad nim popracować. Zatem mamy tutaj taką propozycję na wykonanie tego ćwiczenia. Don't mention it, I just gave you a lift. No big deal. To give somebody a lift oznacza dosłownie dawać komuś lift, to jest takie podnosić, czyli dać komuś podnioskę. <laughs> Dziwnie by to było przetłumaczone, ale chodzi o podwożenie kogoś, czyli dać komuś podwózkę. Zatem całe zdanie przetłumaczymy jako don't mention it. Nie ma za co, to była tylko podwózka. Nic wielkiego, no big deal. I to no big deal też jest często używane w sytuacji właśnie, gdy przykładowo znów ty robisz dla kogoś jakąś przysługę, ktoś ci dziękuje, a ty mówisz no big deal, nic takiego. Następny przykład. A friend of mine bought me a snack, czyli mój przyjaciel kupił mi przekąskę. Snack to jest właśnie taka przekąska, może chodzi o jakieś chipsy, może jakiegoś batonika. I wanted to repay. Repay oznacza takie odwdzięczać się, czyli chciałem się odwdzięczyć. But he said, ale on powiedział, don't mention it, czyli takie nie wspominaj tego, nie ma za co, mniejsza o to. I zazwyczaj wtedy wy piszecie swoje komentarze na live'ach, ja je czytam, odnoszę się do nich, staram się jak najwięcej ciekawych rzeczy tam znaleźć. Czasem podkreślam, że o, to jest naprawdę fajny zwrot, warto go zapisać, bo często to wy podajecie lepsze przykłady, takie bardziej życiowe, niż mi się udaje znaleźć, bo wy też intensywnie szukacie tego wszystkiego, dlatego to jest właśnie fajne na live'ach, dlatego warto być właśnie bezpośrednio na żywo na live'ie, bo to jest ta energia, której później nawet nie oddadzą nagrania archiwalne. Zatem później przechodzę do następnego zdania po przeczytaniu tych komentarzy, tych waszych propozycji i tutaj na poniedziałek zaproponowałem if need be, taką propozycję, czyli if need be, jeśli zajdzie taka potrzeba, jeśli będzie trzeba, dość intuicyjne do przetłumaczenia, ponieważ need właśnie to jest potrzeba w języku angielskim, I need, ja potrzebuję czegoś.
I w propozycji zdania wygląda to tak: if need be, I will go there, czyli jeśli będzie trzeba, ja tam pójdę. Czy też inne propozycje: if need be, I will marry him, czyli jeśli będzie trzeba, to go poślubię. Być może takie dość groteskowe zdanie, śmieszne, nietypowe, ale wyobrażam sobie, że jakaś księżniczka na przykład w jakimś filmie mówi tak: jeśli będzie trzeba, jeśli zajdzie taka potrzeba, to go poślubię, na przykład żeby uratować królestwo. Chodzi o to, żebyś ty mógł czy mogła sobie zwizualizować to if need be. Inna propozycja: if need be, she will take care of me. Czyli jeśli będzie taka potrzeba, to ona się mną zaopiekuje, bo take care to jest właśnie opiekować się, dosłownie brać opiekę, tak by to można przetłumaczyć. Czy też jeszcze jeden przykład, if need be, I could send an email, czyli jeśli będzie trzeba, jeśli zajdzie taka potrzeba, to ja mogę wysłać e-mail, mogę wysłać e-maila. I tutaj znów, zanim ja podam te wszystkie przykłady, zazwyczaj przechodzimy do ćwiczenia, czasem jest też jakiś obrazek do opisania dodatkowy, czy mem do opracowania. I na te ćwiczenia podałem coś takiego. Mam taką propozycję, żeby zrobić z tego pracę domową. Nie możemy tego zrobić w czasie rzeczywistym, dlatego podaj to w komentarzu, ok? Będzie to fajne takie uzupełnienie naszego poniedziałkowego spotkania, które no niestety nie udało się zrobić do końca, co jeszcze raz powtarzam, wynikało z pogody. Ja naprawdę bardzo, bardzo lubię te poniedziałkowe spotkania, nie zrezygnuję z nich, dopóki będę mógł, to będę je robił. Choćby tylko jedna osoba przychodziła na te poniedziałkowe spotkania, to ja i tak będę je organizować. Zatem proponuję Ci, żeby to teraz sobie tutaj zrobić. Potraktuj to jako spotkanie na żywo. Możesz zatrzymać to nagranie, możesz odnieść się gdzieś do tłumacza Google i propozycja ćwiczenia na teraz jest taka. Bardzo nie chce Ci się iść do pracy, ale szef gwarantuje podwójną stawkę. Co w tej sytuacji powiesz, ale z użyciem tego zdania if need be, czyli jeśli będzie trzeba, jeśli zajdzie taka potrzeba. Ja zaproponowałem coś takiego. If need be, I will stay an extra hour. Extra hour, czyli dodatkowa godzina, ponieważ ekstra w języku angielskim nie oznacza, że coś jest ekstra, że coś jest wspaniałe, tylko extra to jest po prostu coś dodatkowego. But I don't like it, czyli to I don't like it, nie podoba mi się to. I jeszcze mamy dwa, dwie takie propozycje zdania. Musisz uzbierać bardzo dużą sumę pieniędzy, żeby kupić coś bardzo drogiego, ale przydatnego. I co tutaj możesz powiedzieć o tym z użyciem zdania if need be? I na koniec musisz się nauczyć dużej, jakiejś dużej części materiału w krótkim czasie. Jeśli będzie trzeba, to o właśnie, jak to uzupełnisz? Ktoś może powiedzieć, wiesz co, to jest za trudny poziom dla osób początkujących, to są zbyt zawiłe zdania. Zrób to mimo wszystko, spróbuj to zrobić, nawet jeśli angielski jest dla ciebie czymś nowym, nawet jeśli się uczysz tego języka od tygodnia, bo być może tutaj popełnisz błędy, być może pomieszasz coś z tymi zdaniami, może będzie to nielogiczne, może ja powiem, hmm, I don't understand, nie rozumiem tego. I być może poprosiłbym cię w normalnej, w normalnej rozmowie o wyjaśnienie tego, o rozwinięcie. Ale to nie o to chodzi tak naprawdę. Chodzi o to, żebyś ty obcował czy obcowała z angielskim najczęściej jak to możliwe. Czyli the more you talk, the more you read and the more you write, the more you understand. Czyli im więcej robisz, piszesz, czytasz, e, i tak dalej, tym więcej rozumiesz. Bo teraz nauczysz się jednego słówka, być może dwóch, być może trzech, ale robiąc to wiele razy, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, sto, uczysz się nowych i nowych rzeczy. No zgodzisz się chyba ze mną, że nic nie działa tak skutecznie jak regularność i praktyka, praktyka, praktyka.
Na koniec naszych live'ów zawsze polecam jakiś jeden ze swoich kursów. Jak wiesz, teraz jestem tak naprawdę ojcem najnowszego kursu Enlinado pięćset plus zwrotów. Druga część, wiem, że wielu z Was już ma. Oto zdjęcie z ostatniej wysyłki. Od godziny ósmej rano do godziny trzynastej wypisywałem paczki. Dlatego mógłbym już chyba pracować na poczcie, bo naprawdę mam bardzo sprawne rączki. Jakkolwiek to brzmi. Jak wiesz, ten kurs drożeje tak naprawdę z tygodnia na tydzień o dziesięć złotych więcej. Taka była propozycja na pierwszym spotkaniu, na pierwszym live'ie. I w opisie tego nagrania jeszcze możesz znaleźć najtańszą propozycję tak naprawdę na dziś, bo jutro za tydzień ta propozycja cenowa może być droższa, dlatego nie zastanawiaj się, jeśli podoba Ci się taka koncepcja nauki, to koniecznie zobacz prezentację najnowszego kursu Enlinado pięćset plus zwrotów. Ja wiem, że już wielu z Was korzysta z tego pakietu, wielu z Was już niebawem dostanie paczkę dostarczoną przez listonosza, dlatego koniecznie też wpadaj do naszego grona i Ty. No i na koniec, jak zwykle, żebram o łapki, jakieś udostępnienia, o komentarze, których nigdy nie brakuje na poniedziałkowych spotkaniach. Jeśli oglądasz ten materiał na Facebooku czy na YouTubie, to zostań moim subskrybentem, zostań moim fanem na Enlinado, koniecznie zostań ze mną nieco dłużej, bo ja na pewno dostarczę Ci wiele przydatnych informacji, takich praktycznych informacji związanych z językiem angielskim. No i teraz czas chyba się pożegnać. Do zobaczenia już niebawem w kolejny poniedziałek o godzinie dwudziestej. Koniecznie zapisz się na darmowe live'y. W opisie znajdziesz wszystkie informacje, dlatego pozdrawiam Cię serdecznie. Mówił do Was Darek z Enlinado. Cześć!